Desde el momento que te vi en aquel rincón, me sentí el fuego en mi corazón. Todos los años que soñé con volverte a ver, tuve la esperanza, no paré de creer que llegará el momento de nuestro amanecer. Y de repente estás aquí, no te dejaré apartar de mí. Baila conmigo hasta olvidar todas las amarguras, todo nuestro penar. En esta luna llena, contigo quiero estar. El mundo deja de existir, no hay nada más, más que tus ojos negros. Cuando me miras, todos los años que soñé con volverte a ver, tuve la esperanza, no paré de creer que llegará el momento de nuestro amanecer. Y de repente estás aquí, no te dejaré apartar.
Kochani, dzień dobry, witam Was w małym miasteczku. Guatavita nazywa się. To są tereny plemienia Muisca. Znajdujemy się około 60 km od Bogoty. Tutaj wypożyczyliśmy sobie taki mały, fajny domek i zaraz Wam pokażę wszystko dookoła, jak to wszystko pięknie wygląda, jaka roślinność. Jest tutaj duże jezioro, a dookoła niego góry. Przepięknie. Zapraszam na przechadzkę po Guatavita. Miejsce, gdzie wynajęliśmy ten mały domek, to tak zwane agroturismo. Nazywa się Altos de Dorado. Zobaczcie, tam w głębi jest jezioro, jezioro de Guatavita. Zaraz go zobaczymy z innej perspektywy. A dookoła nas, zobaczcie, Andy. Jest tutaj cisza, spokój. Bardzo dużo eukaliptusów.
Zaraz obejdziemy tutaj ten nasz domek i Wam pokażę, jak tutaj można fajnie wypocząć. Przyjechaliśmy tylko na jeden dzień, ale zobaczcie, można tutaj zrobić sobie też ognisko, chociaż dzisiaj pogoda nie dopisuje, bo jest troszeczkę pochmurnie i kropi. To nasz mały domek z pięknym, dużym oknem i z widokiem właśnie na jezioro i na góry jezioro Guatavita. A oto wejście. Mamy tu już przygotowane troszeczkę drzewa na ognisko. Miejmy nadzieję, że będziemy go mogli rozpalić. Duże drzwi szklane. Jest tutaj lodóweczka, mały stoliczek. Jest też kominek na bioetanol, ubikacja i tutaj jest łóżko. Wszystko z drzewa. A to ja. Jest prysznic. Małe, schludne, bardzo ładne na wypoczynek. A dzisiaj ten dzień uczcimy czerwonym winem chilijskim, które nazywa się Don Melchor. Zobaczcie, Puente Alto, Andes, Chile. Dodam Wam, że to jest wino z roku 2017. My go nie kupiliśmy, dostaliśmy w prezencie. Ale napiszcie w komentarzach, jak myślicie, ile taka butelka kosztuje. Zaraz Wam ją pokażę. Zobaczcie, to jest Cabernet Sauvignon, rok 2017. Także zapraszam do komentarzy. Zobaczymy, kto z Was zgadnie.
Desde el momento que te vi en aquel rincón, me sentí el fuego en mi corazón. Todos los años que soñé con volverte a ver, tuve la esperanza, no paré de creer que llegará el momento de nuestro amanecer.
Są miejsca, które wyglądają, jakby ktoś narysował jednym ruchem ręki. Idealny okrąg wśród gór, woda w kolorze zielonego szkła i cisza, która brzmi jak uważaj, bo to święte. Laguna de Guatavita nie jest zwykłym jeziorem. To scena, na której legenda została opowiedziana tak dobrze, że uwierzył w nią cały świat. Laguna de Guatavita znajduje się wśród falujących wzgórz Cundinamarca, gdzie drogi wspinają się coraz wyżej, a powietrze staje się chłodniejsze i rzadsze. Sama laguna leży na wysokości około 2750 metrów w Andach Wschodnich, niedaleko Bogoty, w okolicach gminy Sesquilé. Ta ogromna tafla wody ciągnie się daleko, jakby ktoś wyciął dolinę i wstawił w nią jezioro. To zbiornik, który ma około 18 km długości i 4 km szerokości. A jego rola jest bardzo współczesna. Woda i energia dla regionu. Ma około 700 metrów średnicy, a jej maksymalna głębokość to nawet 125 metrów. I co ciekawe, to nie musi być krater po meteorycie. Część źródeł wskazuje raczej na procesy geologiczne związane z podziemnymi złożami soli i zapadliskiem. Legenda mówi, że właśnie tutaj Muiskowie odprawiali ceremonię. Nowy władca, tak zwany Zipa, miał zostać złotym. Nacierano go żywicami i olejami, a potem obsypywano złotym pyłem. Wypływał na środek na tratwie, a do wody trafiały dary: złoto, ozdoby, szmaragdy. Nie jako bogactwo, tylko jako ofiarowanie. Co ciekawe, tę scenę można dziś zobaczyć na własne oczy w Museo del Oro w Bogocie. Tam znajduje się słynna Balsa Muisca, czyli Złota Tratwa. Złota figurka przedstawiająca Zipę stojącego na tratwie w otoczeniu towarzyszy. Interpretowana jako nawiązanie do rytuału związanego z legendą Guatavity i El Dorado. A gdy człowiek dopowiada złoto, pojawiają się ci, którzy chcą je wyjąć z legendy do kieszeni.
Hiszpanie próbowali lagunę otworzyć, jak skarbiec. Jedna z najsłynniejszych prób wiąże się z Antonio de Sepulveda pod koniec XVI wieku. Wykopano kanał, by obniżyć poziom wody. Mówi się o pracach, które skończyły się gwałtownym wyrwaniem wody, ofiarami wśród robotników i tylko częściowym sukcesem. Ale laguna nie oddała tego, czego szukali. Coś wydobyto, jakieś artefakty widziano, jednak mitycznej góry złota nie było. I może właśnie to jest najbardziej filmowe. El Dorado przetrwało nie dlatego, że ktoś znalazł skarb, tylko dlatego, że nikt go nie znalazł do końca. A miasteczko Guatavita? Na pierwszy rzut oka Guatavita wygląda jak miasteczko z pocztówki. Białe fasady, czerwone dachy, porządek, spokój. Ale jest tu coś zaskakującego. To nie jest stare kolonialne miasteczko w klasycznym sensie. To Guatavita zbudowana drugi raz. W latach 60. w tej okolicy powstał ogromny zbiornik wodny, tak zwany Embalse de Tominé. A wraz z nim przyszedł moment, który dla mieszkańców był jak koniec pewnego świata. Stara Guatavita została zalana, a ludzie przenieśli się tutaj do nowego miejsca. I dlatego te ulice wyglądają tak spójnie, jakby ktoś je zaprojektował od początku, bo dokładnie tak było. Serce miasteczka bije na placu. Słychać rozmowy, czuć zapach kawy, a w tle stoi kościół. Wchodząc tu, masz wrażenie, że to miejsce powstało po to, żeby uspokoić człowieka, żeby powiedzieć: to jest nowy start. Ale wystarczy wyjść kawałek dalej, spojrzeć na okoliczne wzgórza i przypomnieć sobie, że niedaleko stąd jest druga woda, ta starsza, święta i owiana legendą.
Patrzę na Guatavitę, tę nową, białą, spokojną. Miasteczko, które powstało, bo stare zniknęło pod wodą. I myślę, że w tym regionie woda jest prawdziwym bohaterem. Raz zabiera domy, a raz chroni legendy. A złoto? Złoto jest tylko lustrem. Odbija to, co człowiek w sobie ma. Zachwyt albo chciwość. Wyobraź sobie, że wchodzisz do miejsca, w którym złoto nie jest symbolem bogactwa, tylko językiem opowieści. Nie mówi o tym, kto miał więcej. Mówi o tym, w co ludzie wierzyli, kogo prosili o deszcz, jak żegnali zmarłych i jak wyobrażali sobie wszechświat. To właśnie tutaj, w samym sercu Bogoty, stoi Muzeum Złota, prowadzone przez Banco de la República. W jego zbiorach są dziesiątki tysięcy obiektów, a na stałej ekspozycji zobaczysz kilka tysięcy najcenniejszych. I od razu ważna rzecz. To nie jest muzeum o złocie. To jest muzeum o ludziach.
Dla kultur prekolumbijskich złoto nie było walutą, jak w Europie. Często miało znaczenie sakralne, błyszczało jak słońce, przypominało o boskości, o energii, o życiu. Dlatego tak wiele przedmiotów to nie biżuteria do noszenia na co dzień, tylko ozdoby rytualne, noszone przez kapłanów, wodzów, szamanów, zakładane na ceremonie, używane w obrzędach przejścia. I kiedy oglądasz maski, naszyjniki, pektorały czy figurki, spróbuj nie myśleć, ile to jest warte, tylko po co to było. Muzeum prowadzi cię przez różne światy dawnych kultur: Muisca, Tairona, Quimbaya, Zenu i wiele innych. Każda z nich miała własny styl, symbole, techniki i własne złote opowieści. Czasem te przedmioty są delikatne jak koronka, czasem masywne i ciężkie. Czasem wyglądają jak zwierzęta, ptaki, jaguary, węże. Bo w ich kosmologii zwierzęta nie były fauną, były posłańcami między światami. W wielu przypadkach zobaczysz nie tylko złoto, ale też stop złota z miedzią, materiał znany jako tumbaga. Dzięki temu twórcy mogli uzyskać inne właściwości metalu, a także różne efekty koloru i połysku. I tu dochodzimy do czegoś, co robi największe wrażenie. Prekolumbijscy złotnicy byli mistrzami technologii. Jedną z technik, które się tu przewijają, jest odlew metodą traconego wosku. Najpierw tworzy się model z wosku, potem forma, a na końcu wosk znika, zostawiając miejsce dla metalu. To dlatego te figurki mają tyle szczegółów, małe twarze, pióropusze, miniaturowe ozdoby, a wszystko wykonane setki, a nawet tysiące lat temu.
Jest tutaj obiekt, który stał się symbolem Kolumbii i całej legendy. El Dorado, Balsa Muisca, słynna Złota Tratwa. To mała, ale niesamowicie bogata w detale scena. Na tratwie stoi wódz i towarzyszą mu postacie, jakby cały rytuał został zamrożony w metalu. Ta tratwa jest łączona z ceremonią związaną z okolicą Guatavity. Rytuałem, podczas którego składano dary do wody, złoto, szmaragdy, przedmioty symboliczne, aby utrzymać równowagę świata i zyskać przychylność sił natury. W tym miejscu muzeum często robi wrażenie nie tylko eksponatami, ale i atmosferą. Światło, ciemność, błysk metalu. Jakbyś był w środku ceremonii. I wtedy łatwo zrozumieć, jak narodziła się europejska obsesja na punkcie Złotego Miasta. To, co mi się tu podoba najbardziej, to, że muzeum nie mówi: popatrz, ile tego mamy. Ono mówi: popatrz, co to znaczyło. Są sale, które pokazują szamana, lot, przemianę, maski i dźwięk. Bo dla wielu kultur świat duchowy był równie realny jak ten widzialny. A potem wychodzisz z budynku i Bogota znowu zaczyna hałasować. Ale w głowie zostaje ci ten błysk i myśl, że złoto, zanim stało się chciwością, było modlitwą.